Halo, halo, dzień dobry! Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja mam na imię Ania, a Ty jesteś na kanale Zainspiruj się zdrowiem, na kanale, który powstał właśnie po to, aby inspirować innych do zmiany nawyków żywieniowych, myślowych, na takie, które przybliżają do zdrowia. A dzisiaj przychodzę z filmem, w którym chcę opowiedzieć troszkę o roślinach, a konkretnie dlaczego tak jest, że kiedy my zmieniamy nawyki żywieniowe z tradycyjnych na roślinne, to zaczynamy czuć się źle. Wiele osób obwinia rośliny, mówi, że to rośliny szkodzą, że to po jakimś produkcie roślinnym czuje się źle i to wszystko wina roślin. Ale czy na pewno tak jest, że to rośliny nam szkodzą? Czy to aby jest wina roślin, a może coś innego się za tym kryje? No właśnie, i dzisiaj chcę szerzej opowiedzieć o tym i wyjaśnić tę kwestię, żeby już nie było takiego niezrozumienia i żeby wszystko było jasne. Dlatego jeżeli ten temat Ciebie interesuje, to zapraszam do oglądania. Wiele osób doświadcza złego samopoczucia, a co więcej, nierzadko pokazują się pewne schorzenia, symptomy, dolegliwości, kiedy osoby przechodzą z tradycyjnego żywienia na roślinne. Pojawiają się schorzenia, dolegliwości, jakiś dyskomfort, jakieś bóle, złe samopoczucie, mało energii, wtedy kiedy odstawiamy produkty odzwierzęce, przetworzone, a zaczynamy jeść czysto. Dlaczego tak jest? Czy to jest wina roślin? Nie, to nie jest wina roślin. Rośliny tutaj, owoce, warzywa, nie są niczemu tutaj winne. Powodów, dlaczego czujemy się źle po przejściu na roślinną, czystą ścieżkę, jest wiele i naprawdę można by było ich wymienić dużo, natomiast dzisiaj skupię się na takich najważniejszych i najczęstszych przyczynach, dlaczego ludzie czują się źle, kiedy zaczynają jeść rośliny. Ponieważ nie brakuje ludzi, którzy doświadczają złego samopoczucia po przejściu na weganizm, na zdrowy, czysty weganizm. Natomiast większość ludzi, którzy tego doświadczają, nie rozumieją, dlaczego tak się dzieje. Nie wiedzą, jakie procesy zachodzą, co się wiąże ze zmianą nawyków żywieniowych, jak może reagować organizm, nie wiedzą dlaczego, boją się i powracają do jedzenia śmieci, bądź powracają do jedzenia produktów odzwierzęcych i myślą, że to ich uratowało, że to zwierzęta martwe przyczyniły się do tego, że ci ludzie czują się dobrze. I faktycznie tak jest, że ludzie czują się lepiej. No ale nie dlatego, że zwierzęta martwe są dobre dla nas i nie dlatego, że to one są wybawieniem i dają zdrowie, a rośliny nie. Tylko to się wiąże z pewnymi rzeczami, o których zaraz powiem. Przede wszystkim, co trzeba pamiętać, to to, że rośliny w surowej postaci, bądź nawet w lekko przetworzonej postaci, typu parowane, gotowane, są bardzo delikatne, są bardzo lekkie, łatwostrawne i dające organizmowi przestrzeń do odpoczynku, ale też do oczyszczania się. I tak, kiedy odstawisz pewne produkty odzwierzęce, przetworzone, chemiczne, to Twoje ciało może wykorzystać ten moment jako dobry moment do oczyszczania się i do wydalenia toksyn, do wydalania śmieci, które są w nadmiarze nagromadzone właśnie na skutek jedzenia niegatunkowego. I może te procesy oczyszczania, ten detoks tak zwany, nie będzie jakiś ogromny, to nie będzie tak, że Ty będziesz leżał w łóżku z gorączką, zwymiotował i czuł się bardzo źle. Natomiast kiedy Ty zmieniasz właśnie nawyki żywieniowe na czysto roślinne, to możesz poczuć pewien dyskomfort, możesz poczuć bóle głowy, lekkie zmęczenie, gdzieś coś może pobolewać, ale to nie jest wina roślin, to właśnie dzięki roślinom tak naprawdę Twoje ciało się oczyszcza i ma możliwość wydalania tych wszystkich toksyn. Te toksyny właśnie przyczyniły się do tego, że Ty zmagałeś się bądź zmagasz się z pewnymi dolegliwościami. Dlatego pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to to, że rośliny dają przestrzeń do oczyszczania. Im bardziej na surowo jesz, bądź im bardziej czysto jesz, im więcej roślin ogólnie wprowadzasz do swojego życia, które nie są jakoś bardzo mocno przetworzone, które nie są smażone, to Twój organizm wykorzysta przestrzeń, którą dostaje właśnie, kiedy Ty jesz te rośliny i będzie chciał wydalić to, co mu najbardziej przeszkadza. No i właśnie wtedy możesz poczuć jakiś dyskomfort. Oczywiście w tym momencie również możesz poczuć pewien dyskomfort, jeżeli chodzi o emocje. Pewne emocje mogą też z Ciebie wychodzić, ponieważ człowiek to nie tylko ciało fizyczne, to też jest nasza mentalność, tak to nazwijmy. I Twoja głowa też zaczyna się oczyszczać. Pewne emocje mogą z Ciebie wychodzić, dlatego pamiętaj o tym, że kiedy wprowadzasz wysoko surowe żywienie, również sfera emocjonalna może się oczyszczać. Kolejna kwestia, o której należy pamiętać, to to, że kiedy Ty przestajesz jeść produkty odzwierzęce, chemiczne, to Ty tym samym odstawiasz stymulanty, które zawsze Ciebie stymulowały, to znaczy Twoje gruczoły stymulowały do pracy, dzięki czemu Ty myślałeś, że czujesz się dobrze. I teraz popatrz, kiedy Ty odstawiasz te stymulanty, przechodzisz na czyste, niestymulujące Ciebie żywienie, to Twoje ciało pokazuje Ci, jakie Ty masz słabości. Bo gdybyś był zdrowy, nie doświadczałbyś złego samopoczucia właśnie na skutek odstawienia tych produktów. Ale człowiek nie może być zdrowy, kiedy je śmieci, kiedy je niegatunkowo, kiedy je stymulanty właśnie w postaci na przykład mięsa. Dlatego kiedy Ty to odstawiasz, Ty czujesz się źle i to pokazuje, że Twoje nadnercza są już tak przestymulowane, że Ty totalnie nie ogarniasz życia na tej ziemi, że Ty nie masz siły, że Ty masz brain fog, że Ty jesteś zmęczony, że Ty potrzebujesz drzemać w ciągu dnia. To są właśnie znaki, które pokazują Ci ewidentnie, że Twoje ciało jest chore, a te produkty, które jadłeś, tylko i wyłącznie Ciebie stymulowały. Zwierzę wie, kiedy idzie na śmierć. Może ono świadome nie jest, ale czuje pewne rzeczy. I zwierzę czuje, kiedy idzie na śmierć, kiedy zostanie zabite. I w tym samym momencie, kiedy zwierzę czuje, że coś jest nie tak, jest reakcja stresowa. Kiedy jest reakcja stresowa, nadnercza tego zwierzęcia wydzielają pewne hormony, tak jak Twój organizm wydziela hormony stresu, to samo dzieje się u zwierzęcia.
I teraz te hormony są w całym organizmie tego zwierzęcia. Kiedy to zwierzę zostaje zabijane, to te hormony w jego ciele są, w jego tkankach, w jego mięśniach, czyli w mięsie, które Ty potem będziesz spożywał. I Ty spożywając mięso, jesz tą adrenalinę, jesz te wszystkie hormony, które wydzieliły się właśnie w tej sytuacji stresowej. I właśnie te hormony Ciebie stymulują. To one pobudzają Twoje gruczoły do pracy. Dlatego kiedy Ty je odstawiasz, Ty będziesz czuł się źle, po prostu. Ponieważ te wszystkie hormony nie zostają zniszczone podczas obróbki termicznej. One nie wyparowują, ich nie wysmażysz, ich nie wygotujesz. One są w tym mięsie. Tak samo jak ta chemia cała, antybiotyki, sterydy, to wszystko w tym mięsie jest. A Ty to potem jesz. Nie przeraża Ciebie to? Bo kiedy ja o tym myślę, to mnie to przeraża. I w życiu nie chciałabym jeść czegoś, co jest tak chemiczne i tak stymulujące. Więc zanim następnym razem sięgniesz po mięso, to spójrz na ten kawałek mięsa i zastanów się, czy to naprawdę jest dla Ciebie dobre. A wiem, spożywając mięso, spożywamy stymulanty, spożywamy hormony, spożywamy śmieci, antybiotyki, sterydy itd., itd. I tutaj co warto zauważyć, nawet jeżeli Ty jesz mięsko od cudownej, kochanej krówki, od kochanego świniaczka, który po prostu biegał sobie szczęśliwy po polance, to pamiętaj, że nawet jeżeli to mięso nie jest faszerowane lekami, to ono wciąż jest pełne hormonów, które zostały wydzielone za życia tego zwierzęcia. Więc nawet jeżeli Ty jesz cudownej jakości produkty mięsne, to Ty wciąż jesz stymulanty, które robią Twojemu organizmowi, Twoim gruczołom ogromną szkodę. Więc miej to na uwadze, zanim kolejny raz sięgniesz po mięso i zastanów się, czy ono naprawdę Tobie służy. Bo ja mogę Tobie powiedzieć, że nie, w żadnym wypadku Tobie nie służy. Oczywiście mówi się również, że mięso jest pełne witamin, pełne minerałów itd., itd. Ale co powinniśmy pamiętać, to to, że w mięsie naturalnie te wszystkie witaminy, te wszystkie minerały tak naprawdę nie występują. Zwierzę wszystkie te witaminy również wytwarza podczas swojego życia. Te witaminy są syntetyzowane przez florę bakteryjną tego zwierzęcia. Dlatego to zwierzę jest pełne witamin i my mówimy, że mięso jest zdrowe, ma dużo witamin, minerałów i my musimy jeść. Gdybyś Ty zadbał o swoją florę bakteryjną i o swoje zdrowie, to Ty byś nie musiał jeść produktów odzwierzęcych, żeby mieć te wszystkie witaminy, bo Twój organizm, a dokładnie Twoja flora bakteryjna syntetyzowałaby wszystko, czego Ty potrzebujesz. No i popatrz, kiedy Ty odstawiasz te produkty odzwierzęce, pełne tych witamin, minerałów, pokazują się nagle braki, jakie Ty masz braki, jakie Ty masz niedobory, prawda? Ale te niedobory świadczą o tym, że Twoje ciało jest tak zniszczone, że nie ma wchłaniania, nie ma poprawnego trawienia, nie ma utylizacji poprawnej, nie ma poprawnego też wydalania. Dlatego Ty jesteś chory. A więc zanim Ty znowu sięgniesz po to mięsne jedzenie, zastanów się, Czy ono naprawdę da Tobie wszystko, czego Ty potrzebujesz? Czy nie lepiej zadbać o swoje ciało? O swoje ciało, żeby działało, żeby nerki filtrowały to jak należy, żeby jelita były czyste i żeby jelita zamieszkiwały dobre bakterie. Nam potrzebne dobre bakterie, żeby wątroba była czysta, żeby układ pokarmowy działał jak należy, żeby narządy wydalnicze wydalały wszystko, co jest niepotrzebne i co jest szkodliwe. Więc zanim sięgniesz do mięso, zastanów się, czy nie lepiej by było zadbać o swoje ciało. I to jest właśnie ta kolejna rzecz, dlaczego ludzie czują się źle, bo to mięso dostarcza pewnych rzeczy, a kiedy je odstawiamy, nagle okazuje się, że mamy braki, niedobory. Mamy braki, niedobory, bo mamy zniszczone ciało. A to zniszczone ciało jest właśnie przez to mięso, które jedliśmy. Voila. Pamiętajmy też o tym, że rośliny pięknie pokazują nam nasze słabości. Zwłaszcza kiedy jemy wysoko surowo, kiedy jemy owocowe, żywe, pełne energii, pełne wody jedzenie, to ono będzie pokazywało nam, gdzie leżą nasze słabości. Więc kiedy Ty odstawiasz pewne produkty odzwierzęce, chemiczne i wprowadzasz dużą ilość surowych warzyw, owoców, to Twoje ciało będzie pokazywało, gdzie jest problem. Jeżeli jesteś na przykład zmęczony, przemęczony, to znaczy, że Twoje nadnercza mogą dobrze nie działać. Nagle okazuje się, że masz SIBO, nagle okazuje się, że masz candidę, to i tamto. To nie jest wina roślin. Absolutnie to nie jest wina roślin. Rośliny pokazują, gdzie jest problem i pokazują Tobie, nad czym masz pracować. A kiedy te problemy się pokazują, to znaczy, że jest duże zanieczyszczenie, zatoksycznienie, jest dużo złogów w ciele, jest duża, duża stymulacja i to trzeba ogarnąć. Dlatego nie zniechęcaj się do roślin, tylko zrozum, że one pokazują Twoje słabości. Czyli one tak naprawdę Tobie pomagają, bo one wysyłają znaki. A kiedy Ty wprowadzasz to mięso i te przetworzone rzeczy z powrotem do swojej diety, to Ty te znaki uciszasz, wygaszasz, Ty je zatłumiasz, przytłumiasz, zadeptujesz je. I wtedy Twoje ciało nie może się z Tobą kontaktować, bo te stymulanty biorą górę nad tymi roślinami. I taka jest prawda, bo to jedzenie jest ciężkie, jest toksyczne i to wszystko przygłusza te wszystkie piękne znaki. Dlatego znowu, zanim sięgniesz po śmieci, po mięso, zastanów się, czy nie lepiej by było ogarnąć swoje ciało i zadbać naprawdę o swoje zdrowie, ale produktami, które do tego zdrowia doprowadzają, bo mięso, stymulanty, nabiał, mleko, sery, przetworzone rzeczy, chleby, zboża, produkty GMO, produkty chemiczne nie doprowadzają Ciebie do zdrowia, nie dają tego zdrowia w ogóle. Także zastanów się następnym razem. Kolejna rzecz jest taka, że produkty odzwierzęce, chemiczne, wszystkie niegatunkowe, czyli wszystko, co nie jest rośliną, owocem, warzywem, jest pełne soli i pełne różnych dodatków. I ta sól i dodatki również są stymulantami. Pamiętaj o tym, że ta stymulacja również pochodzi od soli i od innych chemicznych dodatków. Dlatego kiedy Ty odstawiasz sól, bo jesz dużo na przykład owoców, które nie są słone, to Ty możesz właśnie czuć no, rozdrażnienie, osłabienie, jakieś symptomy, bo Ty odstawiasz znowu stymulant, który napędzał na przykład Twoje nadnercza do pracy i teraz tego nie ma, więc Ty czujesz się po prostu źle. Także pamiętaj też o tym, że w jedzeniu mamy dużo soli, cukru, dużo różnych dodatków, które również są stymulantami, tak jak właśnie hormony na przykład pochodzące z mięsa. Dlatego jeżeli Ty chcesz przejść na żywe jedzenie, wysoko żywe jedzenie, na po prostu na roślinne jedzenie, to pamiętaj o tym, żeby wszystko robić rozsądnie i żeby wszystko robić powoli. Ty nie musisz się rzucać na głęboką wodę, Ty nie musisz rezygnować z wszystkiego na już. To znaczy, że wczoraj jadłeś śmieci, byłeś w McDonaldzie, a dzisiaj nagle jesteś już surojadkiem. To nie musi tak wyglądać, a wręcz przeciwnie, to nie powinno tak wyglądać, bo to jest bardzo niebezpieczne, bo kiedy Twoje ciało jest bardzo słabe, to im większy krok zrobisz do przodu, tym bardziej możesz się na tym przejechać i bardziej możesz się zniechęcić, ale też bardzo mocno poczuć, jak Twoje ciało jest słabe. Tego nie chcemy i tego nie trzeba robić. Dlatego rób wszystko powoli, stosuj zioła, stosuj praktyki wspomagające, na pewno rozwijaj się również duchowo, pracuj nad swoją głową, czy nad swoją mentalnością, nad emocjami, ponieważ emocje i detoks emocjonalny również może Cię sprowadzić na ziemię. I naprawdę może to być również bolesne. Sama przez to przechodziłam, więc naprawdę wiem, o czym mówię. Dlatego wszystko trzeba robić powoli, spokojnie. I kiedy będziesz robił wszystko powoli, kiedy wprowadzisz praktyki wspomagające, to z czasem będziesz czuł różnicę. Czasem będziesz czuł awersję do produktów odzwierzęcych, do produktów przetworzonych, bo będziesz widział, jak nagle Twoje ciało reaguje źle na te chemiczne rzeczy, ponieważ już je odzwyczajasz od nich, więc kiedy do nich wracasz, to Ty możesz czuć się źle. Oczywiście niektórym ludziom to pomaga, no bo jednak są tak zdegenerowani, znaczy ich ciała są tak zdegenerowane, że po prostu to gdzieś tam pomaga i ucisza te wszystkie symptomy, natomiast no to nie działa w ten sposób i to nie jest rozwiązanie tak naprawdę, bo jeżeli Ty chcesz być zdrowy, to musisz wyeliminować wszystkie czynniki, które są szkodliwe dla Twojego ciała. Po prostu. Dlatego rób wszystko spokojnie, powoli, z głową, nie śpiesz się, zrób sobie plan działania, przeanalizuj wszystko, znajdź ścieżkę, która będzie Tobie odpowiadała, bo metod powracania do zdrowia jest od groma i można robić różne rzeczy, cuda niewidy i każdy na swój sposób tak naprawdę może dojść do zdrowia. Dlatego nie śpiesz się, przemyśl wszystko i powoli sobie działaj. Ale działaj, bądź świadomy tego, że jeżeli zmieniasz nawyki żywieniowe, to robisz dobrą robotę. Pamiętaj też o tym, że kiedy Ty jesz roślinnie, to Ty musisz jeść dużo. Dlaczego? Ponieważ rośliny w czystej postaci, a nawet jeżeli są parowane, gotowane, pieczone bez tłuszczu, wciąż są bardzo delikatne. To znaczy, że są lekkostrawne, nie zapychają, nie obciążają, dlatego będą trawiły się szybko, dlatego Ty musisz jeść więcej. Tradycyjne żywienie działa na zasadzie zapychania, to nie na zasadzie odżywiania, tylko nawtykania się czymś, co nas zapcha, czymś, co będzie ciężkie, co sprawi, że nie będziemy musieli jeść przez 5 następnych godzin. Natomiast to nie jest zdrowe podejście, ponieważ to nie chodzi o to, żeby się zapchać i wypchać tym, tylko chodzi o to, żeby jedzenie nas nie obciążało, nie zatruwało, nie zatoksyczniało Żeby lekko się trawiło. No i właśnie lekko trawiące się jedzenie to są owoce i warzywa. W surowej postaci, ale tak jak powiedziałam, nie tylko w surowej postaci, mogą być lekko przetworzone termicznie i też będą bardzo delikatne dla nas. Dlatego pamiętaj, że jeżeli wprowadzasz rośliny do swojego życia, to musisz jeść więcej. Twoje posiłki muszą być duże, bądź możesz jeść częściej, a mniej. I na początku to też jest ok, a nawet wskazane, zwłaszcza kiedy masz zastymulowane mocno słabe nadnercza. Nie martw się, że Ty jesz za dużo. Nie przejadaj się, jedz tyle, ile potrzebujesz, żeby zaspokoić swój głód. Wtedy wiesz, że jesz ok, w ok ilości. Też możesz mieć problemy ze wchłanianiem, z utylizacją, więc na początku te rośliny nie będą dawały Tobie takiej satysfakcji, na jaką liczysz i jakiej oczekujesz. To wszystko zmieni się z czasem. Z czasem będziesz lepiej wchłaniał, kiedy Twoje jelita się naprawią, kiedy nerki będą lepiej pracowały, kiedy wątroba się oczyści. Wszystkie procesy będą zachodziły z czasem inaczej. Ale musisz uzbroić się w cierpliwość, bo to chwilę potrwa, dlatego tym bardziej na początku musisz jeść więcej. Ludzie bardzo często nie dojadają, jedzą o wiele za mało. Kiedy ktoś je tradycyjnie, potem przechodzi na ścieżkę roślinną i zrobi sobie małą sałateczkę, która kiedyś była tylko dodatkiem do kotleta i ziemniaków i liczy na to, że to go usatysfakcjonuje, to jest w dużym błędzie. Bo nie, takich sałateczek, które były kiedyś dodatkiem, trzeba zjeść 10, 15, 20. Czyli musi to być jedna wielka micha warzyw bądź owoców. I one wtedy nas zaspokoją. Wiadomo, częściej możemy odczuwać głód, jest to normalna rzecz, dlatego jedzmy częściej, a mniej. Na razie niczym się nie przejmujmy, po prostu jedzmy tyle, żeby nas to satysfakcjonowało, żebyśmy nie czuli głodu, żebyśmy nie chodzili rozdrażnieni. Wtedy robimy krok w tył i sięgamy po śmieciowe jedzenie, w tym produkty odzwierzęce czy tam jakieś inne. Także na początku nasz organizm musi się też przyzwyczaić do roślin. Musimy nauczyć nasze ciało pracować z tymi roślinami. Nasz organizm musi się przyzwyczaić, że kiedyś dostawał coś, a teraz dostaje coś innego. I no, nie był przyzwyczajony, nie był nauczony, więc nie wymagajmy od niego, że kiedy my zaczniemy jeść rośliny, to nasze ciało będzie już wiedziało, co robić, jak robić i będzie wszystko super. Nie, nie będzie. Na początku nie będzie super. Bądźcie tego świadomi. Ale pocieszające jest to, że to się zmieni. Po prostu z czasem się to zmieni. Także rośliny nie są niczemu winne. Tak jak powiedziałam wcześniej, podczas zmiany nawyków żywieniowych możemy przechodzić też przez detoks emocjonalny. Bardzo dużo emocji może z nas wychodzić, ale też nowe emocje mogą się pokazać. Dlatego podczas zmiany nawyków żywieniowych również musimy skupiać się na pracy mentalnej. Wiele osób, które zmienia nawyki żywieniowe na roślinne, robią to, bo to jest cool, bo to jest modne, bo ja widziałam super efekty u niego, to u mnie też na pewno się to sprawdzi i ja już muszę to wprowadzić, dlatego zmieniam wszystko, robię skok na głęboką wodę, przechodzę na rośliny, wczoraj jadłam mięso, ale dzisiaj już jestem bretarianką. No właśnie, i takie zachowanie nie świadczy o pełnej, świadomej gotowości, jeżeli chodzi o zmianę nawyków żywieniowych na czysto roślinne. Wiele osób w głębi serca nie chce tego zmieniać, nie chce odrywać się od mięsa, nie chce zaprzestawać jedzenia tradycyjnego, bo w pewnym sensie to jedzenie daje takie poczucie bezpieczeństwa, komfortu, dobrego samopoczucia, bo zawsze to robiliśmy i czuliśmy się z tym dobrze, komfortowo, było miło, kiedy jedliśmy, mamy pewne wspomnienia związane z tym, że jedliśmy pewne tradycyjne potrawy. I to jest normalna rzecz, dlatego na zmianę nawyków żywieniowych bardzo mocno trzeba się przygotować. Jeżeli tego nie zrobimy, będziemy robić krok wstecz i będziemy mówić, że nam rośliny nie służą. A to nie jest wina roślin, tylko tego, że my się nie przygotowaliśmy. Wiele ludzi nie jest gotowych na taką zmianę właśnie pod względem emocjonalnym, bo nie chce, bo ma swoje przekonania, bo nie pożegnało się z tym jedzeniem, które szkodzi tak naprawdę. I gdzieś jest taka duża tęsknota za tym jedzeniem, że po prostu nagle sięgamy martwe zwierzęta po sztuczne produkty i wtedy mamy wrażenie, że jesteśmy zdrowi, czujemy się dobrze i to właśnie wina roślin, że my czuliśmy się źle. Nie, to nie jest wina roślin. Znowu to powtórzę, to nie jest wina roślin, tylko wina tego, że my mamy nieprzepracowane pewne rzeczy i też nie mamy w zwyczaju pracować nad pewnymi rzeczami, co jest dużym błędem. Dlatego ludzie bardzo cierpią, kiedy przychodzą na rośliny, bo o, zjadłabym takie spaghetti, o, zjadłabym takie pierożki, oj, ten bigosik był zawsze taki dobry i tak dobrze się czułam, kiedy zrobiła mi go babcia. To są właśnie rzeczy, z którymi się nie pożegnaliśmy, z których nie przepracowaliśmy, których nie zaakceptowaliśmy, nie ukochaliśmy. To są bardzo ważne rzeczy, na które również trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli ktoś nie jest gotowy, to nie powinien zmieniać nawyków żywieniowych tak całkowicie. Na pewno warto wprowadzić zmiany, ale nie trzeba zmieniać wszystkiego na już. Do tego trzeba się przygotować. Bo nawet możemy odczuwać ból fizyczny, kiedy nie przepracujemy naszej głowy, bo tak jak powiedziałam wcześniej, człowiek to nie tylko ciało fizyczne, to również nasze emocje, nasza sfera duchowa. Dlatego w tej sferze również powinniśmy się rozwijać i nad nią pracować. Bo kiedy cierpi nasza głowa, to cierpi nasze ciało fizyczne, ale też w drugą stronę, kiedy cierpi nasze ciało fizyczne, cierpi nasza głowa, dlatego koniecznym jest połączenie pracy nad ciałem fizycznym i ciałem mentalnym. Dlatego zanim zrezygnujecie z jedzenia wszystkiego, zastanówcie się, czy naprawdę jesteście na to gotowi. Poczujcie to. Czy zwróćcie uwagę, zaobserwujcie, jakie emocje się pojawiają, kiedy wy myślicie o tradycyjnym jedzeniu, o tych wspomnieniach, które się wiążą z tym jedzeniem. I wtedy będziecie wiedzieć, czy jesteście na pewno gotowi, czy nie. Bo jeżeli nie jesteście w pełni gotowi, to tak jak mówię, nie zmieniajcie całkowicie wszystkiego, wprowadźcie jakieś zmiany, ale takie, które nie zrobią Wam krzywdy. Bardzo powszechne stwierdzenie jest takie, że muszę jeść mięso, żeby mieć siłę, muszę jeść tradycyjnie, żeby czuć się dobrze, bo kiedy jem tradycyjnie, to tylko wtedy naprawdę czuję się dobrze, a kiedy jem rośliny, to nagle pojawia się anemia, to nagle pojawia się spadek magnezu, to nagle pojawia się gorsze samopoczucie, jestem zmęczony, czuję się sfrustrowany i tak dalej, i tak dalej. Pojawiają się jakieś emocje, ale to nie jest prawda. To nie jest prawda, że Ty czujesz się lepiej, kiedy jesz martwe zwierzęta czy przetworzone jedzenie. To mi się tak tylko wydaje, bo to jedzenie zagłusza Twoje symptomy, to ucisza Twoje ciało, które do Ciebie mówi. Ale to nie znaczy, że Ty jesteś zdrowy. Kiedy jesz śmieci, kiedy jesz martwe zwierzęta, to przykro mi, ale Ty nie jesteś zdrowy. Jeżeli Tobie się wydaje, że Ty jesteś zdrowy, bo nie masz symptomów, a jesz wszystko, to Ty nie jesteś zdrowy. Te symptomy prędzej czy później się pokażą. Bo kiedy jemy coś, co nas stymuluje, kiedy nas obciąża, kiedy nas mocno uziemia, to my faktycznie czujemy się lepiej. <laughs> Ale to nie jest prawdziwe dobre samopoczucie. To są tylko pozory. Więc kiedy Ty odstawisz te wszystkie śmieci, te wszystko, co Cię obciąża, to, co Cię stymuluje, to Ty zobaczysz, jak bardzo masz chore ciało. Dlatego kiedy Ty wprowadzasz znowu te produkty, to Ty nagle czujesz się lepiej, Ty myślisz, że jesteś zdrowy, ale niestety zdrowy nie jesteś, to jest tylko złudne poczucie zdrowia. Bo tak naprawdę tutaj nie ma żadnej poprawy zdrowia, tutaj nie ma uzdrawiania, kiedy Ty jesz martwe zwierzęta. Dlatego z czasem Ty i tak będziesz jeszcze bardziej chory niż jesteś teraz. Pamiętajmy też o tym, że każdy człowiek inaczej będzie reagował na zmianę nawyków żywieniowych. Są osoby, które mogą zrobić krok na głęboką wodę i nic im nie będzie, bo gdzieś tam są bardziej świadome, gdzieś bardziej pracują nad pewnymi sferami, ale są też tacy, którzy nie mogą sobie na to pozwolić i wszystko musi być małymi kroczkami wprowadzane, małymi etapami. I to jest okej, bo każdy człowiek jest inny i każdy ma swoje doświadczenia. Dlatego nic nie rób na siłę. Nie rób coś tylko dlatego, że jest modne albo zadziałało na Twojego przyjaciela i Ty też musisz spróbować. Pamiętaj, że Ty różnisz się od każdego człowieka na tej ziemi. Ty jesteś wyjątkowy. Dlatego też inaczej możesz zareagować na zmianę nawyków żywieniowych na roślinne, na czysto roślinne. Obserwuj mocno swoje ciało, jeżeli chcesz zmieniać nawyki żywieniowe. Pamiętaj, żeby robić powolne kroki, pamiętaj, żeby wprowadzić zioła, praktyki wspomagające, których jest ogromna ilość i bardzo często mówię o nich na moim instagramowym profilu, więc tam Ciebie również odsyłam, bo tam jest kupa informacji, które mogą być dla Ciebie dużą inspiracją. Pamiętaj o tym, żeby pracować nad swoim ciałem fizycznym, ale też ciałem mentalnym, czyli nad swoją głową, aby obserwować swoje emocje i przepracowywać to, co należy przepracować. A myślę, że każdy człowiek ma ogrom rzeczy do przepracowania, jeżeli chodzi o głowę. Dlatego pamiętaj, że to nie jest wina roślin, że Ty się źle czujesz. Nie obwiniaj roślin o swoje złe samopoczucie, bo to właśnie rośliny pokazują Tobie pięknie, co masz do naprawy, gdzie leżą Twoje słabości. Jeżeli chcesz być zdrowy, zawsze możesz być. Moje motto brzmi, jeżeli nabyłeś jakąś chorobę za swojego życia, to za życia możesz się jej również pozbyć, bo ta choroba powstała na skutek Twoich niepoprawnych i niegatunkowych działań. Dlatego jeśli je zmienisz, to dojdziesz do zdrowia. To tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wszystko zostało dobrze wyjaśnione. Jeżeli masz jakieś pytanie, zadaj je pod spodem, a ja Tobie zawsze chętnie na nie odpowiem. Widzimy się w następnym filmie. Pa!